Witajcie kochani w kolejnej bardzo przyjemnej misji, w której będziemy latać sobie prawdziwym amerykańskim gunshipem.
Let's go, sir. We need to head for that
Tak jak mówi nasz kolega, kopilot, w zasadzie działonowy powinien powiedzieć, w Kobrze nie ma kopilota. Jak mówi nasz działonowy, no, jedziemy na spotkanie z naszym przywódcą, dowódcą.
Carry on through the base. The chopper is parked just beyond. We need to hurry if we're going to stop that convoy.
Czeka na nas i mamy przechwycić konwój. Co też, o panie, uneli. <laughs> Co też szybko uczynimy. Jedziemy właśnie w kierunku takiej wysuniętej bazy lotniczej dla śmigłowców. To są tak zwane forward base, lądowiska dla śmigłowców bardzo łatwo sporządzić, więc.
Captain Nichols reporting for duty, sir.
At last, Captain. Now let's get that chopper in the air. If those trucks get through, our troops are going to be in trouble.
I tak, ta misja jest dość prosta. Będziemy po prostu wykonywać zadania i to, co prawda, rozkazy, które wydaje nam dowódca, co czasami może się zbugować, szczególnie kiedy przychodzi strzelać do piechoty cholernej, która może uciec do lasu. Ale w tej misji po prostu lecimy za naszym dowódcą i będziemy ostrzeliwywać konwój, który jedzie z posiłkami i z siłami w ogóle do La Mule, gdzie ostatnio wyciągaliśmy naszych towarzyszy z opresji Black Hawkiem. Sowieci dokonali tam kontrofensywy i próbują wzmocnić tamto terytorium. Co ciekawe, w całej tej kampanii przewija się pewien motyw. Jak już słyszeliśmy, generał Guba jest prowodyrem całego zajścia.
November to Firefly Base, we're flying over Montignac now as permission planned.
Generał Guba jest prowodyrem całego zajścia. To on, tak jak widzieliście w jednej cutscence, na przekór Moskwie i Kremlowi prowadzi to całe powstanie. Jego założeniem jest pokazać, że Zachód i NATO są słabe i wrócić do Moskwy, która jest pod różnoraką presją. Wiadomo, Gorbaczow próbował poskładać Związek Radziecki, który się stopniowo rozkładał sam z siebie. Więc jego zamysłem jest
November to base, contact, attacking, out.
dokonać przewrotu.
Dokładnie. My pierwsza rzecz to próbujemy zniszczyć tego BMPK. Nawet możemy posłać rakietę TOW tylko po to, żeby go zniszczyć i zaoszczędzić sobie jak najwięcej ścigania piechoty, więc też w okolice próbujemy posłać kilka rakiet niekierowanych. Tyle o ile, żeby po prostu ktokolwiek by nie wypadł z tego BMP, dostał jakimś splashem. No i teraz zniszczymy wszystko, co tutaj zostanie. Jest to dość proste. Ale tak, do czego zmierzam? Zauważcie ciekawą zależność. Generał Guba działa samoistnie, nie ma wsparcia Moskwy, więc jego siły są ograniczone w przeciwieństwie do tego, czym dysponuje tutaj NATO. My będziemy dostawać coraz więcej wsparcia, gdyż, tak jak powiedziano nam, przypływa flota. Z flotą, prawda, mamy całe wsparcie logistyczne i tak dalej, więc jesteśmy w stanie dokonać tego kontrataku. Natomiast Sowietom, tym rebelianckim siłom,
November to base. Target destroyed.
kończą się zasoby.
Firefly base to November 1. You have your orders. Seek and engage targets around the moor.
To będzie też widoczne w tym, jak bardzo stają się zdesperowani w kolejnych etapach. Jakiemu uszczupleniu będą podlegać ich jednostki pancerne oraz temu, że coraz częściej będą przybierać takiego troszeczkę, powiedzmy, o ile oczywiście mogą, partyzanckiego stylu działania. Będziemy przez to przetrzebiać po prostu ich siły i też to tłumaczy, dlaczego generał Guba koniec końców decyduje się na użycie skadów. Taki mały spoiler odnośnie tego, co będzie się działo pod koniec całej kampanii. I broń masowego rażenia to jest to, czego chcemy zapobiec. To jest takim kulminacyjnym punktem. Swoją drogą, jak już wielokrotnie wspominałem, historia i w ogóle fabularnie Operation Flashpoint wypada jak solidny kawał takiej Tom Clancy'owskiej fikcji. Takiego pisarstwa właśnie sensacyjnego z tamtej epoki. Jeżeli czytaliście podobne dzieła, ponownie polecam Red Storm Rising, Czerwony Sztorm na moim kanale audiobookowym, jeżeli chcecie się zapoznać, czytałem całą serię, znaczy no, całą książkę. No, jest tam sporo wydarzeń, takich typowo militarystycznych, jest pokazana Potęga militarna oraz to przede wszystkim, że żeby tą potęgę militarną po jednej i po drugiej stronie utrzymać, trzeba przede wszystkim zaplecza. I z zapleczem często bywa różnie. Ech. Żołnierze, polowanie na tych żołnierzy jest czasami upierdliwe.
Firefly Base, this is November. I've got multiple heavy armor targets in the vicinity of Le Moule. They're sitting ducks. Over.
Tak.
Copy you, November. Those tanks are your primary objective. Let them have everything you've got. Firefly out.
Nasz towarzysz już poleciał. Pierwsza rzecz w walce o La Mule. Próbujemy dorwać siłkę. Spożywamy na nią jeden pocisk naprowadzany. To wystarczy, tak? Skoro z RPG ją ściągniemy, to i stała tak samo. I teraz możemy zająć się czymkolwiek, co tam przeżyło. Pamiętajmy, na T-80 poświęcimy dwie lub trzy nawet pociski, rakiety, prawda? Ciekawe, że tutaj nie mamy Hellfire'ów na Kobrach. To jest raczej taki mój komentarz, gdyż wydaje mi się, że Kobry w tamtym okresie, skoro już się Apache pojawiły, to powinny mieć odpowiednie modyfikacje. Chociaż oczywiście może mi się wydawać, ale wydaje mi się, że takie modyfikacje się pojawiły. No ale nieważne.
Firefly Base, this is November. Looks like we've broken all Ivan's toys. Over. Roger that, November. Get yourselves back here. Firefly, out.
Dobra. I teraz oczyściwszy ten teren, pogromiwszy tutaj Sowietów w La Mule, wracamy z powrotem na tą wysuniętą bazę. Bardzo fajna, prosta misja. Daje nam posmakować walki śmigłowcem. Niezwykle przyjemnej, niezwykle takiej, powiedzmy, płynnej, dynamicznej. Sterowanie, jak już wielokrotnie podkreślałem, podkreślać będę, w Operation Flashpoint, mimo tego, że o tyle lat wyprzedzało konkurencję, pozostaje nadal moim zdaniem najlepsze. No, jedyny szczebel wyżej to są profesjonalne symulatory, czyli DCS przede wszystkim. No i pewnie jakiś tam flight simulator cywilnych maszyn może być. No tak, teraz wracamy po prostu nad bazę, nad lądowisko i jedyne, co nam pozostaje, to wysiąść i skończyć tą miłą, przyjemną i krótką misję, taki epizod. Ale też możemy sobie zobaczyć z powietrza, jak dużo terenów my jako NATO tutaj kontrolujemy, prawda? No, jest dobrze, jest dobrze, moi kochani. Zbliżamy się coraz bardziej. Kolejna misja to będzie bardzo nieprzyjemna misja z Gastowskim, gdzie będziemy polować na siłki. Aż 3. Znaczy to jest okej, tak? Jeżeli wie się, już grało się nasty raz i wie się, gdzie te szyłki są. Natomiast jeżeli się nie wie... <laughs> Pamiętam za pierwszym razem, kiedy ja przychodzi się, o mój Boże. Ech. Na szczęście będziemy mieli drużynę, która będzie nam pomagać. No więc to tyle, jeżeli chodzi o tą misję. Kończymy ją w ładnym stylu. Zniszczyliśmy troszkę sowieckiego sprzętu oraz posiłków. Punktacja wypada nieźle. No właśnie. I w takim optymistycznym z akcentem kończymy.